Działam dlatego, że chciałabym zorganizować najlepszy tydzień w ciągu roku dla studentów.
Ponieważ jest to najciekawszy studencki projekt.
Możliwość pracy w tak wspaniałym zespole, jakim jest zespół Juwenaliów 2014, jest dla mnie wielką przygodą.
To niesamowita szansa samorealizacji i zdobycia cennego doświadczenia. Poza tym robię to z pasją, co daje mi niesamowitą satysfakcję.
Działam przy Juwenaliach dlatego, że jest to niesamowita możliwość rozwoju, samorealizacji, a przede wszystkim sprawienia przyjemności tym wszystkim ludziom, których mijam na kampusie każdego dnia.
I od początku, kiedy tylko byłem na studiach, chciałem zobaczyć, jak to wszystko działa od kuchni.
No i też dlatego, żeby się rozwijać, żeby poszerzać horyzonty i żeby nauczyć się czegoś nowego.
Uważam, że Juwenalia są czymś niezapomnianym.
Fajni ludzie, dobra zabawa.
Super muzyka, najlepsi znajomi, ale też doświadczenie i dużo ciężkiej pracy.
Najlepszą imprezą.
Wspaniała przygoda.
Jednoczy wszystkich naszych studentów.
Juwenalia są dla mnie czasem, w którym nie jest ważne to, co studiujesz, nie jest ważne to, jakie masz oceny, ale najważniejsze jest to, że jesteś częścią wielkiej, ogromnej społeczności, która chce celebrować swój młody czas i bawić się w najlepsze.
Juwenalia to najlepszy okres w roku studenckim.
To jest mój sposób na znalezienie siebie.
Eee,
Musimy być cicho, bo tutaj są zajęcia teraz.
Działam przy Juwenaliach, bo mojemu koledze podoba się głos pani dyrektor.
Juwenalia.
Poczekaj, muszę sobie przypomnieć.
Albo jeszcze raz.
Najpierw będzie dlaczego, tak?
Realizuję swoje marzenia. Tfu.
Że spędzą... P, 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 p.
Nie, ja tak nie potrafię nieprzygotowana.